To jest 15 na żywo w poniedziałek. Dagmara Kaczmarek-Szałkow, witam i zapraszam. Zobaczmy najciekawsze i najważniejsze tematy dnia. W 15 na żywo. Oczywiście dzisiaj Wielka Brytania i kondolencje dla króla Karola III. Król oficjalnie przyjął je dzisiaj w siedzibie brytyjskiego parlamentu w Pałacu Westminsterskim od połączonych izb, gmin i lordów. Król Karol III także po raz pierwszy przemówił dzisiaj do parlamentu jako głowa państwa, podziękował za wyrazy współczucia i nawiązywał do bardzo pradawnej tradycji brytyjskiej. Pożar dachu w trzypiętrowym budynku mieszkalnym na ulicy Objazdowej to we Wrocławiu. Na razie. Kiedy trwał kryzys na Odrze, ze wsparciem dla niego występował Jarosław Kaczyński. Okazuje się jednak, że poparcie prezesa nie pomogło. Marek Wesoły z Prawa i Sprawiedliwości przepadł w pierwszej turze przedterminowych wyborów na prezydenta Rudy Śląskiej. Małgorzata Marczok jest w Rudzie Śląskiej. Małgosiu, kandydat z poparciem, Marek Wesoły teraz z pokorą przyjmuje porażkę. Powiedz, co mówi.
No przede wszystkim jest
A teraz pytanie, co z wyborami samorządowymi? Czy zostaną one przesunięte? Czy kadencja samorządów zostanie wydłużona? Jeśli tak, to do kiedy? Ten temat miał się dzisiaj pojawić w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości przy Nowogrodzkiej. Na miejscu jest nasza reporterka Maja Wójcikowska. Maju, w takim razie jakie są decyzje polityczne w tej sprawie i jak to ewentualnie formalnie miałoby się wszystko odbyć? Krok po kroku, punkt po punkcie, Wielka Brytania żegna swoją królową Elżbietę II z udziałem przed